Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Letnie Grand Prix, zamknąłeś ten rozdział kariery. Jaki to był dzień?
No, był dosyć długi ten dzień i rano, szczerze powiem, zastanawiałem się, czy to się w ogóle odbędzie, bo tam, gdzie my mieszkamy, no to spadło trochę śniegu, się zrobiło biało. Ale to jeszcze nie ten czas, kiedy mogło być tak biało, nie? E, bo tu, tutaj potrzeba, żeby, żeby tak nie, nie, nie padało mocno. Ale poza tym na skoczni było sporo też problemów. E, trzeba było być mocno skoncentrowanym i, i też no, mieć dużo zaufania do siebie, do swoich umiejętności. No i też trochę szczęścia dzisiaj, albo nawet więcej szczęścia. Ale koniec końców powiedziałbym, że ten był, dzień był dobry dla mnie, bo zrobiłem dobrą robotę. To były dwa solidne skoki, zwłaszcza ten drugi. No i cieszę się, że w taki sposób kończę, kończę i ten dzień, i w sumie cały cykl letni.
Kiedy zobaczyłeś tych młodych ludzi wokół siebie, nie wypominam wieku oczywiście, coś im powiedziałeś, jak podszedłeś do tej sytuacji, bo chyba nie było takiej, żeby wszyscy dwudziestego pierwszego <laughs> wieku cię otaczali.
Mhm. Mhm. Nie, no nic im nie mówiłem, no, de, no, no co im powiem, wszyscy, wszyscy wiedzą, co mają robić. Kasper, zresztą wszyscy wczoraj widzieli, wie nawet, nawet aż za bardzo, <laughs> ale dzisiaj byłem lepszy. <laughs> A, żartuję. No i, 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 no i dziewczyny też już są doświadczone, także wiedzą, wiedzą, wiedzą dobrze, jak mają skakać, także to, to, to wszystko, nie? Ale poza tym, no, jakby też cieszę się, że miałem okazję wziąć udział w tych zawodach, że i trener mi zaufał, i też jakby no, jechałem jako ostatni w gru-, jakby z całej, z całej naszej, naszej drużyny, co też jakby, no, mi dodaje więcej pewności i takiej, i takiego uczucia, że, że w dalszym ciągu jestem ważny.
Bo dla ciebie to jest chyba ważne, tak mi się wydaje. Okej, to jest październikowy mikst w śniegu deszczu, generalnie to nie ma znaczenia, umówmy się, ale biłeś wielokrotnie głową w mur i nie udawało się, czy to do duetów, czy to do miksu, no to też znaczy, że forma jest okej.
Mhm. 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 Tak.
Tak, powiedziałbym, że właśnie te skoki tutaj mi, mi to pokazały. Zresztą cały, cały letni cykl coś, coś mi pokazywał. Z jednej strony pokazywał pewne, pewne, pewne niedociągnięcia, pewne braki, ale z drugiej strony właśnie były też dobre zawody, gdzie wcale nie skakałem jakoś świetnie, jakoś wybitnie. E, skakałem po prostu, powiedziałbym tak normalnie i, i było okej, nie? I, i te, te, te zawody były po prostu dobre w moim wykonaniu. No i właśnie tak trzeba, że też mam takie poczucie po tym, po tym lecie, gdzie już tak naprawdę jest, jest już zima e, za niedługo, że tutaj nic nie muszę nadganiać, że nie muszę po prostu e, robić czegoś nadzwyczajnego, tylko wystarczy robić to normalnie, a, a i tak po prostu to wystarczy.
Skoczek narciarski to jest przedziwny gatunek, bo każdy się chowa gdzieś tam, ale brzydko leje, sypie, a wy wszyscy uśmiechnięci dzisiaj na ten śnieg.
Hmm? No, no, no nie do końca, nie? Bo też wiadomo, że wychodzisz na taką pogodę i jak masz po prostu, wiesz, stać na, na mrozie, jak, cię, jak się zawody przeciągają, no to jest zimno, nie? Ale, no, ale no skoki są, są sportem zimowym, także, także śnieg jak najbardziej jest pożądany.
Żeby latem padał śnieg, kto to widział?
No już nie jest lato, to już chyba zima jest, nie? Za niedługo. Kiedy jest zima kalendarzowa?
O, to jest grudzień chyba, wiesz, grudzień dopiero, ale, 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 ale.
Okej. No dla nas to się już praktycznie zaczyna. Listopad za pasem, także.